No hej, z tej strony Remek, jednakże będzie czytał to Sztuczny Knapik. Chciałbym przedstawić wam dzisiaj wyjątkowy film. Niedawno trzy pierwsze części serii Tomb Raider doczekały się nowego remastera. Zacząłem niedawno se pykać, bo czemu nie, i chociaż nie mam jeszcze za sobą pełnego przejścia nawet pierwszej części, to bawię się świetnie. Naprawdę, podoba mi się. Jednak zauważyłem pewne dwa irytujące mnie drobiazgi, które warto zaznaczyć, szczególnie od osoby takiej jak ja, która nigdy wcześniej na poważnie nie przysiadła do owych gier. Pierwsza to ciemność gry. Standardowa gama jest naprawdę zbyt ciemna, co wkurzało mnie strasznie, więc musiałem pobrać specjalny program zwany Reshade, aby trochę to podjaśnić i pokolorować. Dlaczego twórcy nie dodali tak podstawowych opcji natywnie? To zdecydowanie minus. No i drugą rzeczą, która mnie nieraz wkurzyła, to zwykły zapis gry. Znajduje się on na drugim ekranie w zakładce gra, co znaczy, że najpierw pojawia się wczytaj grę, a dopiero potem zapisz grę. Nieraz już wróciłem do poprzedniego stanu, zamiast zapisać aktualny. Małe, ale bardzo irytujące. No i jeszcze bardzo malutka wzmianka jest taka, że nie polecam tak zwanego współczesnego sterowania, które dodano na potrzeby tego remastera. Po prostu czuć, że gra była projektowana z myślą o tym oryginalnym. W przeciągu około 2 godzin udało mi się je ogarnąć i bez problemu do niego przyzwyczaić. Niemniej jednak, podsumowując, remaster uważam za świetny. To naprawdę fajny kawałek dla wszystkich, nawet tych, którzy nigdy wcześniej nie grali w oryginały, tak jak ja, bo przecież urodziłem się parę lat po premierze tych gier. No mówiąc krótko, jest w pytę mordeczko. Dzięki za obejrzonko. Pa pa.